Czy miałeś kiedyś tak, że na turnieju wykładałeś się przed late game'em i w ten sposób traciłeś gry? I chciałbyś zacząć robić bardziej consistent gierki, ponieważ na Cash Cupie jest aż sześćdziesiąt pięć punktów za placement i tylko jeden za killa? Dlatego w tym odcinku postaram się Tobie w tym pomóc poprzez przeanalizowanie moich gier na finałach solo Cash Cupa. Ale przed odcinkiem zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i suba, aby nie przegapić nowych filmów, oraz możecie wpisać mój kod w sklepie dovsky jeden, ponieważ dodam do znajomych każdego, kto go wpisze, i wyślę dowód na moim Discordzie, do którego jest link w opisie, na kanale Kod w sklepie, gdzie również możecie znaleźć graczy na przyszłe turnieje albo ze mną pograć. Pierwsze, co musicie zrobić, to znaleźć swojego splita, czyli miejsce, w którym będziecie lądować. Musicie pamiętać, żeby wybrać sobie splita, który będzie najmniej kontestowany i na którym będzie dużo lootu. Żeby znaleźć dobrego splita, polecam Ci wejść na stronę fortnite kropka G G, na której jest cała mapa i możesz sobie zobaczyć na przykład, ile skrzynek jest na danym splicie. Powodem, dla którego ja lecę na te złomowisko, jest to, że jest tutaj dużo matsów, w szczególności metalu, i to, że jest tu dużo pobocznych miejscówek, które można zlutować, gdyby był contest. Dlatego po tym, jak ja zauważyłem, że typ poleciał na moją miejscówkę, ja poleciałem riftem, żeby zlutować co innego. Postanowiłem polecieć na farmę, a dokładnie na jak najdalszy domek na farmie, ponieważ była najmniejsza szansa, że był on zlutowany, po czym udało mi się z zaskoczenia wyeliminować typa, który kontestował farmę, ponieważ dałem mu laser jako pierwszy. Po czym, jak następny zone się otworzył, postanowiłem jako pierwszy pójść na dead side, ponieważ stamtąd jest najłatwiej później rotować do kolejnych zone'ów. Lecz pamiętajcie, że jak idziecie na dead side, starajcie się iść jak największym krańcem zona, ponieważ jest tam najmniej innych graczy. Podczas grania Cash Cupa jest to bardzo ważne, ponieważ gdy jest się na środku zona lub w miejscu, w którym dopiero się zamknął poprzedni zone, jest bardzo duża szansa, że spotka się tam przeciwników, którzy będą chcieli cię zgriefować, bez sensu byś stracił damage. Dlatego tylko gdy pojawi się zone, na którym łatwo zobaczyć, gdzie jest deadside, jak najszybciej musisz tam iść. Oraz nawet tak jak mi siadł deadside na zupełnie drugim końcu mapy, musisz pamiętać, żeby starać się nikogo nie griefować i nie strzelać, ponieważ jest duża szansa, że inni będą chcieli oddać damage, oraz nawet jak ktoś do was niepotrzebnie strzela, to po prostu zabudowywujcie się z drewna tak jak ja, ponieważ jest je najłatwiej dofarmić. Podczas gdy znalazłem się już na deadside, nie musiałem tak naprawdę nic robić i mogłem po prostu chillować do ruszanej. W drugiej grze również miałem contest i musiałem odbić gdzieś indziej, tym razem był to sad przy farmie, gdzie podczas lutowania przyszedł do mnie typek, którego udało mi się wyeliminować. I tutaj kolejną ważną rzeczą jest to, że musisz jak najszybciej zrobić sobie przewagę nad przeciwnikiem, zadając mu jako pierwszy damage, ponieważ w taki sposób masz nad nim przewagę w fighcie i jest o wiele większa szansa, że go zlikwidujesz. Oraz ważne jest to, aby nie wchodzić do boksa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tylko starać się grać na piki, nawet jak masz o wiele więcej H P. Po tym, jak go zabiłem, od razu wyjechało na mnie third party, lecz zamiast się z nim bić, starałem się uciec, gdyż wiedziałem, że następny zone jest daleko, plus jeszcze byłem zgriefowany po poprzednim fighcie. Dlatego potem, jak ja zadałem pierwszy damage, wiedziałem, że przeciwnik będzie wystraszony, przez co będę miał czas uciec. I w tej grze siadł mi bardzo podobny zone co w poprzedniej, dlatego również szedłem jak największym krańcem strefy na dead side. I nawet gdy siadł połowiczny zone, ja starałem się iść dopiero otwartym zone'em, gdyż miałem mało matsów na late i chciałem jeszcze sfarmić.
Czyli podsumowywując, to, co powinieneś wiedzieć po tym odcinku, to mieć dobrego spota, żeby nie był aż tak mocno kontestowany, a nawet jak jest, to żeby móc gdzieś łatwo odbić, rotować pierwszym na deadside, musisz rotować jak najszybciej na deadside krańcem zona, żeby móc łatwo rotować do następnej strefy. Nie griefować się z innymi w midgame'ie, starajcie się nie wchodzić w na przykład budynki, gdzie mogą być inni gracze. Starajcie się refarmić matsy, gdy już jesteście na deadside, żeby do late'a wejść z jak najlepszym lootem. I to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to napiszcie je w komentarzu, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. Nie zapomnijcie zostawić suba i łapkę w górę, żeby nie przegapić nowych odcinków, oraz możecie wpisać mój kod w sklepie, żeby mnie wesprzeć, a ja na razie spadam i elo.